Przyszedł posłaniec po Micheasza i rzekł do niego: oto wszystkie wypowiedzi proroków są jednakowe, pomyślnie dla króla, oby i twoje słowa były jak słowa każdego z nich. No oczywiście, przepowiadaj dobrze. <laughs> To, to często ludzie tak robią. Mów to, mów to samo, co my, musisz to samo, co my mówić. Nie mów tego, nie mów tamtego, bo ci dajemy pieniądze lub to. Nie, Boży słucha, sługa nie ma względu na to, czy ty dajesz pieniądze, czy nie dajesz pieniędzy. To nie ma nic z tobą wspólnego, czy ktoś lubisz kogoś, czy nie lubisz. Widzicie, przyjaciel zawsze ci prawdę powie. Ale ten kłamca i obłudnik cielesny, on ci prawdy nie powie. Biada tobie, jeśli jesteś w takiej grupie, w takiej społeczności, gdzie masz takich ludzi, co przyklepują grzech. Biada tobie, ja wiem, że jest fajnie, miło, cudownie i wspaniale, ale jak będziesz w tej niebezpieczeństwie tego grzechu i będzie ci groziło może wieczne oddzielenie, taki człowiek ci nic nie powie. Wiesz dlaczego? Bo boi się, że straci wpływ, straci pieniądze. On tego pragnie. Jak ja niedawno słyszałem człowieka, który <laughs> mówił na, na TikToku, że e, żeby mu płacić za kazania. Bracie, siostro, nie róbcie tego, nie płaćcie nikomu za kazania. Darmo wzięliście, darmo dawajcie. Niczego takiego nie róbcie. Nie dawajcie się oszukiwać. Bóg nie potrzebuje waszych pieniędzy. A jeśli Bóg posyła jakiegoś męża Bożego, to on nie będzie prosił o pieniądze. Bóg się sam o niego troszczyć będzie. A jeśli są tacy i tak gadają, a wy się na to nabieracie, no to to jest okropne. To jest okropne, że takiego czegoś się dopuszczacie. Nie słuchajcie tych ludzi, to są fałszywi nauczyciele, którzy głoszą wam Ewangelię dla zysku. A jak idziecie w to wszystko, to tylko pokazuje, że w waszych sercach też jest ta chciwość, dlatego tego pragniecie. Też chcecie się być stać tacy jak oni. I ciągle tylko głoszą o finansach, o finansach, o finansach, bogactwo. Mamona. To miłujesz bardziej mamonę niż Boga. Więc Micheasz powiedział, jako żyje Pan, że będę mówił tylko to, co powie Pan. I widzicie, Micheasz zapłacił wielką cenę, został rzucony do więzienia, został uderzony przez Sedekiasza. Ale Bóg się wstawił za niego i powiedział, że Sedekiasz po prostu poniesie karę za to. Widzicie, on mu tutaj powiedział, królowi: widziałem całego Izraela rozproszonego po górach jak owce, które nie mają pasterza. Pan zaś rzekł, czy nie mają Pana? Niechaj każdy wraca do swego domu. Powiedział prawdę. Gdyby powiedział inaczej, to byłby dobrą szatę by dostał, dobrą pozycję w królestwie, może jakiegoś starszego, może pastora, ludzie by go klepali po rękach. Nie, on wybrał jednak Słowo Boże. Wiecie, a Achab powiedział, czy nie mówiłem ci, że ten nie zwiastuje mi nic dobrego, tylko złe? Więc Micheasz powiedział, słuchaj przeto słowa pańskiego. Widziałem Pana siedzącego na swoim tronie, a cały zastęp niebieski stał przy nim, a po jego prawicy i po lewicy. A Pan rzekł, kto zwiedzie Achaba, aby wyruszył i poległ w Ramot Gileadzkim. I jeden mówił to, a drugi owo. Widzisz, wstąpił duch i stanął przed Panem i rzekł, ja go zwiodę. A Pan rzekł do niego, w jaki sposób? A on odpowiedział, wyjdę i stanę się duchem kłamliwym w ustach wszystkich jego proroków. Wtedy rzekł, tak, ty go zwiedziesz, ty potrafisz, idź więc i uczyń tak. Ty możesz mieć doznanie, ty możesz mieć niesamowite rzeczy, bo przy tym się odczuwa pewne sprawy. A pomimo tego masz ducha zwod- zwodne, zwodniczego. Ty zawsze wszystko, cokolwiek przez wychodzi przez ciebie, albo przez sny czy wizję, musisz sprawdzić ze Słowem Bożym. Ale to nie przychodzi od tak, że przeczytasz. Czasami, tak jak Pismo mówi, jeden ma objawienie, a inni niech rozsądzają. To idź do starszych zboru. Ale dzisiaj jak komuś takiemu powiedziałem, czy napisałem, czy coś, to ta osoba powiedziała, że ona się człowieka radzić nie będzie. Nie. No to usuwasz ten cały Boży porządek, który został ustanowiony przez Ducha Świętego. I dlatego w tobie jest ten duch kłamliwy. Otóż teraz włożył Pan ducha kłamliwego w usta tych wszystkich twoich proroków. Pan zapowiedział tobie nieszczęście. To Michał jeszcze mówi. I ten Sedekiasz wyskoczył i uderzył Michała. Nie? Uderzył go i mówił w policzek, mówiąc, jak to? Więc duch Pana odszedł ode mnie, aby mówić przez ciebie? To też często jest u ludzi, wiecie, jak Bóg błogosławia jakiegoś męża Bożego, to niestety wkoło niego będą też ludzie, którzy będą zazdrościć. To się często też dzieje tak, niestety. Jak ty jesteś na drodze z Panem, to pamiętaj, wszystkie armaty piekła zostaną w ciebie wycelowane. Więc nie załamuj się. To Bóg, Jezus powiedział, że to ma się wszystko stać. Nie martw się, idź tą dalej tą drogą, jak idziesz. Biada, jakby ludzie o tobie dobrze mówili, bo tak samo czynili fałszywym prorokom. Więc jak mówią źle, oczywiście nie mówią źle, kiedy ty coś źle zrobisz, ale mówią źle, ale ty niczego nie zrobiłeś. To jesteś błogosławiony. Więc Ta historia skończyła się w ten sposób, że Achab zginął na tym, na tej wojnie. No bo Słowo Boże musiało się wypełnić. Więc widzicie, bracia, siostry. O, wstałeś już? Wstałaś? Chodź. To ja już będę kończył. Bo już pies mi każe kończyć. <laughs> Chodź, chodź. Chodź. Dacie pokazać ciebie? O, widzicie? Jaki piesek fajny. Niech was Pan błogosławi. Do następnego razu. Nie, to nie jest hecik. Myszka, to nie jest hecik, to jest hart. To był hart. Nie, to nie hecio. Irma. Ten pies się nazywa Ir- Irma. Hart. Irma. Taki, wiecie, wielki taki. No, no, niech was Bóg błogosławi. No, ładna jest, no, to prawda. A wiesz, że to nie hecik, no, myślałem, że wiesz. No, z Bogiem.